Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za, za przybycie na dzisiejszą konferencję prasową, która jest poświęcona porozumieniu pomiędzy dwoma nowotarskimi klubami sportowymi, czyli klubem hokejowym Podhale Nowy Targ i Nowotarskim Klubem Piłkarskim Podhale Nowy Targ. Obecnie ze mną są Jakub Majewski, prezes Klubu Hokejowego Podhale Nowy Targ, pan Michał Rubiś, prezes Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale Nowy Targ i wiceburmistrz Krzysztof Trochimiuk jako przedstawiciel Urzędu Miasta. Ja nazywam się Mieszko Łabuz, mam przyjemność poprowadzić dzisiejszą konferencję. A celem porozumienia jest połączenie podhalańskiego sportu w myśl zasady gramy razem. Wierzymy, że grając do jednej bramki jesteśmy w stanie osiągnąć więcej wymiernych korzyści nie tylko dla naszych klubów, ale i podhalańskiego sportu. To, co kiedyś stawało się niemożliwe, dzisiaj staje się faktem. To porozumie- porozumienie dotyczy wzajemnej kooperacji w kwestiach promocyjnych i marketingowych, promocji własnych wydarzeń, promowania siebie nawzajem poprzez wspólne wydarzenia, promocje, wsparcie komunikacyjne w social mediach, a także kooperacja w zakresie kwestii e, drobnych biznesowych, głównie organizacji jakichś wspólnych, e, wspólnych akcji. Ale to, co myślę najważniejsze, e, co warto podkreślić, to to, że kibice klubu hokejowego Nowy Targ, którzy zakupią karnet na najbliższy sezon, również w ramach tego karnetu będą mogli bez dodatkowych kosztów i opłat uczęszczać i wchodzić na mecze Nowotarskiego Klubu e, Piłkarskiego Podhale Nowy, Nowy Targ w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwadzieścia pięć. E, Dwa kluby, jedno serce, gramy razem. To hasło dzisiejszego porozumienia. Tym samym ja oddam głos prezesom. Panie Michale, pan na początku prosimy o kilka słów w odniesieniu do tego porozumienia.
Witam Państwa serdecznie. Ja bardzo się cieszę, że tak łamiemy te stereotypy w naszym tutaj środowisku lokalnym. Tak jak tutaj padło, cały czas pojawia się w nazwie między jednymi i drugimi klubami nazwa Podhale Nowy Targ. Kiedyś, wracamy do historii, i piłka, i hokej była w K S Podhale Nowy Targ, więc y, trzeba to łączyć, nie dzielić. Ja uważam, że wspólne działania będą owocne dla, dla nas wszystkich i dla naszej tutaj lokalnej społeczności, z efektem i z korzyścią dla obu klubów, tak? Tak jak powiedziałem, jest to takie powrót do historii.
W klubie sportowym Podhale Nowy Targ, który miał i ma najwięcej zasług i tytułów mistrza Polski, piłka nożna i hokej był w jednym klubie. Dzisiaj to porozumienie to jest taki początek współpracy, tak żeby wspólne nasze działania jeszcze dały lepszy efekt dla naszego lokalnego sportu i nie tylko, bo mam nadzieję, że ten wydźwięk pójdzie dalej ponadregionalnie i, i w Polskę, bo tylko wspólne działania dają korzyści dla wszystkich.
Dziękujemy. Teraz oddam głos prezesowi klubu hokejowego Podhale Nowy Targ, Janowi Niemiec.
No tutaj to, co pan prezes powiedział, jak najbardziej się wspólnie zgadzamy. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje i to jest taka, taka rzecz, którą chcemy, chcemy wszyscy zwalczać i chcemy łączyć. Chcemy wspólnie działać. Mamy bardzo podobne problemy jak każdy, każdy klub sportowy, niezależnie od dziedziny, natomiast tutaj i dyscypliny. Natomiast no tutaj wiele nie dodam, bo podpisuję się bardzo mocno pod tym porozumieniem i dziękuję za inicjatywę.
Dziękujemy. Panie Krzysztofie, teraz panu oddam głos.
Szanowni Państwo, oczywiście jest to wydarzenie nietuzinkowe, dlatego że mówimy o dwóch dyscyplinach bardzo różnych, ale wydarzenie, które też mam, mam nadzieję wyznacza swego rodzaju taki azymut przyszłości Nowego Targu, miasta zorientowanego na sport, na sport, który porusza się w kontekście współpracy, pomagania sobie nawzajem, szerzeniu dobrych praktyk i mam nadzieję, że jest wyznacznikiem właśnie tego, że, że będziemy wzrastać i umacniać się sportowo w Nowym Targu, ale nie tylko sportowo. Oczywiście miasto, Urząd Miasta bardzo się cieszy, że, że możemy się spotkać tutaj, bo jesteśmy instytucją, która też pomaga obu klubom. I planujemy oczywiście współpracę również z oboma klubami oraz innymi klubami, stowarzyszeniami sportowymi w Nowym Targu.
Dziękuję bardzo panowie.